Dzień dobry Państwu, witam wszystkich bardzo serdecznie. Otwieram sześćdziesiątą piątą sesję Rady Miejskiej w Swarzędzu, zwołaną na wniosek burmistrza miasta gminy Swarzędz. I witam wszystkich bardzo serdecznie. Witam panów burmistrzów, pana Grzegorza Paterkę, pana Tomasza Zwolińskiego, witam panią skarbnik. Dzień dobry. Karolinę Dziekan, witam pana zastępcę skarbnika Szymona Pieniowskiego i witam przede wszystkim Państwa, Państwa radnych na dzisiejszej sesji. Witam również panią mecenas i wszystkich przybyłych na, na naszą sesję zwołaną w trybie, w trybie nadzwyczajnym. Szanowni Państwo, zanim rozpoczniemy nasze obrady, poproszę Panią Kierownik, aby sprawdziła obecność. Bardzo proszę.
Dzień dobry, Szanowni Państwo, dzisiaj spotykamy się w temacie dotyczącym wypłat dodatku węglowego oraz dodatku dla gospodarstw domowych. Sytuacja nadzwyczajna, ponieważ te środki, które zostały niewykorzystane w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, zostają wprowadzone w dniu dzisiejszym do budżetu, czyli na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, celem wydatkowania tych środków, wypłat właśnie dla naszych mieszkańców, a wynika ten fakt i ta data dzisiejsza z pisma, które otrzymaliśmy z Ministerstwa Klimatu i Środowiska oraz od Wojewody Wielkopolskiego, który, którzy określili, minister określił, że w terminie do dwudziestego stycznia, natomiast wojewoda wielkopolski w terminie do trzynastego stycznia, czyli do jutra, zrealizowanie tych wypłat. Wcześniej nie zostały określone terminy, sądziliśmy, że będziemy mogli trzydziestego pierwszego stycznia wprowadzić te niewykorzystane środki z roku zeszłego, z roku dwa tysiące dwudziestego drugiego do tegorocznego budżetu. No niestety dostaliśmy parę dni temu pisma, zgodnie z którymi musimy ten temat zakończyć do dnia jutrzejszego, w związku z czym zwołaliśmy dzisiaj tę sesję nadzwyczajną, aby można było środki finansowe wprowadzić do budżetu i jeszcze w terminie najpóźniej do jutra dokonać ich wypłaty i rozliczenia. Jeżeli chodzi o tą właśnie, wprowadzamy do budżetu kwotę osiemdziesiąt sześć tysięcy siedemset złotych celem realizacji wydatków związanych z wypłatą węglowego i dodatku dla gospodarstw domowych. To jest główny temat dzisiejszego spotkania. Dziękuję. Jeżeli mają Państwo pytania, proszę bardzo.
Rozumiem, że wszystko jasne, tak? Jest tutaj, nie widzę zgłoszeń. Rozumiem, że sprawa oczywista i nie ma pytań.
Tak.
Szanowni Państwo, w związku z tym wywołamy głosowanie i bardzo proszę, bardzo proszę panią kierownik o wywołanie głosowania.
Przewidywałem.
Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej uchwały, proszę o podniesienie ręki i przyciśnięcie przycisku. Dziękuję. Kto jest przeciw, kto się wstrzymał?
Stwierdzam, że szesnastu radnych obecnych na dzisiejszej sesji zagłosowało za, zero przeciw, wstrzymujących się zero. I bardzo proszę o zabranie głosu pana zastępcę skarbnika dotyczące, i teraz będzie wypowiedź dotyczyła projektu uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej miasta i gminy Swarzędz na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące czterdziestego siódmego. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, w stu procentach konsekwencja przyjętej przed chwilą uchwały. Przyjmujemy po stronie przychodów kwotę osiemdziesiąt sześć tysięcy siedemset złotych i tym samym po stronie wydatków budżetowych. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, czy mają Państwo pytania? Czy chcielibyście Państwo uzupełniające jeszcze jakieś informacje? Bo jeśli nie, to poprosiłabym tutaj Panią kierownik o wywołanie głosowania. Bardzo proszę. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej uchwały? Proszę o podniesienie ręki, przyciśnięcie przycisku. Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Stwierdzam, że uchwała została podjęta szesnastoma głosami za, wszyscy obecni na posiedzeniu. Szanowni Państwo, nie mam więcej zgłoszeń, nie mam więcej na dzisiaj w porządku obrad punktów do y, przedstawienia Państwu. Bardzo wszystkim serdecznie dziękuję za udział. Zamykam sześćdziesiątą piątą sesję Rady Miejskiej w Swarzędzu. Dziękuję za przybycie. Dziękuję.